Jeśli chodzi o weryfikację i aktualizację, weryfikacja dokumentu zabezpieczenia przed wybuchem zawsze musi polegać na analizie wszystkich poszczególnych etapów analitycznych. Czyli rozpoczynając od procesu zmian w opisach obiektowych i procesowych, poprzez zmiany w, w rodzaju wykorzystywanych substancji palnych albo zmianę informacji co do substancji palnych. Zdarza się na przykład tak, że używamy jakąś substancję palną, do której przychodzi karta charakterystyki z parametrami pożarowo-wybuchowymi przez jakiś tam okres pięciu sześciu lat, a po tym okresie pięciu sześciu lat od tego samego dostawcy przychodzi do nas inna karta charakterystyki i widzimy, że są inne parametry pożarowo-wybuchowe, które mogą wpływać na wyniki przeprowadzonych przez nas analiz. Tak? To trzeba, trzeba też na to zwracać uwagę, a przede wszystkim uwagę zwracać na to, że dane, które zawarte są w dokumencie zabezpieczenia przed wybuchem, zgodne są z aktualną wiedzą o parametrach fizykochemicznych. Także karty charakterystyki zawsze powinny być aktualne. Jeszcze odnośnie aktualizacji dokumentu zabezpieczenia przed wybuchem chciałbym Państwu na jedną rzecz zwrócić uwagę dotyczącą aktualizacji analizy i oceny ryzyka. Praktykuje się, że aktualizacja analizy i oceny ryzyka nie polega tylko na aktualizacji parametrów składowych, ale również polega na weryfikacji przyjętej metodyki, czy ona jest poprawna, czy nie. Dlatego najczęściej w dobrych dokumentach zabezpieczenia przed wybuchem stanowiących dokumenty aktualizacyjne spotyka się uzupełnienia metodyki analiz inną metodą analityczną, która potwierdza nam ten sam wynik. Przykładowo, jeśli w pierwotnym dokumencie zabezpieczenia przed wybuchem stosowaliśmy analizę bazującą na prostych analizach P H A, czyli budowanie poszczególnych scenariuszy ze wszystkich danych dotyczących źródeł zapłonu i atmosfer wybuchowych, budowanie na tej podstawie określonych scenariuszy i przypisywanie parametrów prawdopodobieństwa ciężkości i później wynikowo ryzyka, czyli zastosowanie tej najprostszej metody, powiedziałbym najbardziej zgodnej z rozporządzeniem zresztą też, to dobrze jest, jeśli taka metoda zostanie zweryfikowana inną metodą, na przykład zmodyfikowaną analizą warstw zabezpieczeń, tak zwaną metodą E X A W Z. Wtedy mamy pewność nie tylko co do tego, że wyniki uzyskaliśmy poprawne, ale że również metodyka jest poprawna, a ponadto ewentualnie nasze przewidywania co do zastosowania dodatkowych środków bezpieczeństwa obniżających ryzyko też odniesie skutek taki, jaki przewidywaliśmy. Jest to taki element, może to zbyt górnolotne słowo będzie, ale jest to jakiś element walidacji metodyki. Tak?